Słuchajcie, kolejną atrakcją w Chengdu, właśnie w tym parku, są ogłoszenia matrymonialne. Taki chiński Tinder. Za mną właśnie znajdują się te ogłoszenia. Rodzice umieszczają tam C V swoich dzieci i ludzie przychodzą i szukają odpowiedniej kandydatki lub kandydata. Zobaczcie. Tutaj macie, słuchajcie, tych swatów, e, zwanych Hongniang, tych dwóch gości w kapeluszu. I oni tutaj stoją i jakby są odpowiedzialni za kojarzenie, e, potencjalnych par. Jestem ciekawy, co tam jest napisane, także zrobię kilka zdjęć tłumaczem i poczytamy razem. Gotowi? Chodźcie. <laughs> O, zaskakuje mnie ta kultura chińska coraz bardziej, wam powiem. Zobaczcie, ile tego jest, tych ogłoszeń. Zobaczcie. <laughs>